Hejka kochani, i chciałem was poinformować na dzisiejszym odcinku Minecrafta, ale też nie do końca, bo mam twój serwer Minecraft, udało się. I jeżeli chcecie ze mną zagrać, wystarczy, że wejdziecie na mojego Discorda i zobaczy, jeżeli już tam jesteście, to jest bardzo duża szansa, że tam ze mną możecie zagrać. Ta, bo ten serwer nie jest dla każdego, jest tylko dla moich stałych widzów, widzów, którzy są często na streamach albo na moim YouTubie. I po prostu tr- trzeba wejść na mego serwera Discorda, serwera Discorda, boże, serwer Discord. Macie linka w opisie, wystarczy się tam zarejestr- zarejestrować, boże, się tam zweryfikować i proszę do mnie napisać na Discordzie prywatnej wiadomości albo moderatorów, albo administratorów na temat tego, że jesteście stałymi widzami i możecie się do, do mnie dołączyć na serwer, wtedy dostajecie rangę socjalną, która wam umożliwia dostęp do tego serwera oraz daje wam możliwość pisania, rozmawiania typowo tylko na tym, o tym Minecrafcie na takich oddzielnych kanałach na, e, na moim serwerze Discord, więc was zapraszam. Jeżeli już tam jesteście, to wystarczy, że sprawdzicie. W tym dole będzie zakładka serwer Minecraft, jeżeli nie macie, no to znaczy, że nie macie dostępu. A jeżeli, właśnie jeżeli uważacie, że macie dostęp i mogliście by mieć, to piszcie do mnie lub do kogoś tam, można się jakoś rozwi- rozwikłać ten problem. I tak, e, serwer jest na razie jest na normalu, później zobaczymy. Macie zasady, możecie sobie zatrzymać, e, zasady mogą być rozwijane w przyszłości. Zależy, jak będą ludzie się zachowywać ogólnie. Więc to jest ruchome. Tutaj macie, jestem twórca, to jest mój współ- współtwórca. Więc tak, on tu robił więcej ode mnie, więc wiecie. I tak, to jest mój serwer, więc jeszcze raz was zapraszam. Dzisiaj prawdopodobnie będzie z niego stream około godziny dwunastej, trzynastej, nie, nie, nie. E, możliwe, że będzie za niedługo stream, nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, ale kiedyś będzie na pewno, więc was zapraszam na obserwowania mnie na moim Twitchu Przemek Gra sześć siedem. Tam się ostatnio dzieje trochę i też nie do końca. Ja sobie mniej więcej co dwa dni, albo czasem codziennie, ale zależy od ile mam czasu. No i więcej informacji też oczywiście jest na moim Discordzie, więc was zapraszam najbardziej. I kochani, jeszcze raz was zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. P S odcinki będą w niedzielę.